Chciałem powitać panią doktor Marię Kubisę, radną województwa zachodniopomorskiego, człowieka niezwykłego, o dobrym charakterze, która bardzo, bardzo dużo pomogła ludziom. Również realizujemy wspólnie z moim zastępcą, panem Damianem Walczakiem, program in vitro. I to wszystko, co tu działamy, niech on opowie Państwu, bo ja nie będę już mówił więcej, dlatego że inicjatywa była jego, a pani doktor pomagała mi. Wszystkiego dobrego. Proszę bardzo.
Dokładnie jest tak, jak pan burmistrz powiedział.
Tak?
Jasne. Pod koniec lutego udało nam się podjąć uchwałę Rady Miejskiej o gminnym programie in vitro. Także stworzyliśmy program, który ma objąć 15 par, które będą mogły skorzystać z tej pomocy. Program będzie finansowany w połowie z budżetu gminy Police kwotą 45 tysięcy i też wsparciem w połowie kwoty drugie 45 tysięcy pana marszałka Olgierda Geblewicza z budżetu województwa. Także jesteśmy naprawdę dumni z tego, że udało nam się po 8 latach nieobecności tego programu na poziomie krajowym w naszej gminie ten program uruchomić, co naprawdę dobrze wpisuje się, bo też mamy takie dane z Ministerstwa Zdrowia w korelowanie z programem krajowym, w związku z tym, że przez 8 ostatnich lat mieliśmy po prostu, kolokwialnie mówiąc, przestój i ten program był nierealizowany. Staramy się być tutaj prorodzinni i też wprowadziliśmy w ostatnim czasie zwiększoną dopłatę do żłobków do 800 zł. Oraz dzisiaj chcemy też oficjalnie powiedzieć z panem burmistrzem i w obecności nowej radnej województwa, z czego się niesamowicie jako mieszkańcy Polic cieszymy, wyprawkę dla noworodków. Planujemy w najbliższym czasie wprowadzić wyprawkę dla noworodków. Każda mieszkanka i mieszkaniec Polic nowonarodzony będzie mógł przyjść do nas, do pana burmistrza i taką wyprawkę odebrać. A teraz już chciałbym oddać głos pani doktor, nowej radnej województwa zachodniopomorskiego.
Bardzo dziękuję. Jestem naprawdę zaszczycona, że mogę tutaj wśród Państwa być, bo po pierwsze chciałam serdecznie podziękować za te niezwykłe zaangażowanie, zwłaszcza moich pacjentek, za te niezwykłe głosy, za całą pomoc, bo tak naprawdę tę moją kampanię to zrobiły moje wspaniałe pacjentki tutaj. Pomagały mi nie tylko w rozwieszaniu banerów, plakatów, ale również ulotek. Chciałam z tego miejsca serdecznie podziękować dzieciakom, które roznosiły moje ulotki. Jestem wzruszona. No i na Dzień Dziecka na pewno dam temu wyraz. Bardzo dziękuję serdecznie. A tak w ogóle to Police są mi bardzo drogie, ponieważ w szpitalu tutaj na oddziale ginekologii pracowałam łącznie przez 9 lat. I w całym tym czasie właśnie towarzyszył nam ten niezwykły burmistrz, pan Władysław Diakun, który, muszę Państwu powiedzieć, w trudnych czasach, kiedy mieliśmy problemy finansowe, potrzeby różne materiałowe, to muszę Państwu powiedzieć, że Pan burmistrz zawsze nas wspierał i to nie były puste słowa. Jak potrzebowaliśmy głowicę do USG, to pan burmistrz tę głowicę kupił, mimo że jego budżet był ograniczony. Jak potrzebowaliśmy materiały, zawsze, zawsze stał za szpitalem i zawsze dbał o zdrowie swoich mieszkańców. Także myślę, że Państwo powinniście to docenić, podziękować i z szacunkiem, i z nowym poparciem dla pana burmistrza.
Chciałem również Państwu powiedzieć, że pani doktor uzyskała bardzo, bardzo, bardzo dobry wynik i w gminie Police, i w całym powiecie polickim uzyskała około 1000 głosów, a w sumie w całym powiecie 2,5 tysiąca. To jest naprawdę znakomity wynik, który świadczy o tym, że pani jest osobą znaną i osobą, która bardzo przysłużyła się ludziom w pomocy, niesieniu pomocy i uzdrowieniu dużo, bardzo dużo kobiet, które w tej chwili są tu za nami i kilka słów również powiedzą o pracy pani, bo tu są osoby, które przyszły specjalnie dzisiaj na tę konferencję, kiedy żeśmy ogłosili, że będzie pani doktor tu będzie swoją obecnością zaszczyci tą naszą gminę, to automatycznie odezwały się telefony i są tu za pani plecami. Proszę bardzo, bardzo.
No ja jestem naprawdę, no, bardzo wzruszona i bardzo zaskoczona. No, dziękuję wam, dziewczyny. No, na pewno nie zostawię was, jeżeli będą jakiekolwiek potrzeby, to oczywiście zawsze chętnie, zresztą wiecie o tym.
To może Małgosia kilka słów,
W nowej roli
Ja bym chciała, drodzy Państwo, chciałabym się zwrócić przede wszystkim do kobiet. Drogie panie, nic o nas bez nas. A jak tutaj pani doktor zauważyła, pan burmistrz wspierał wszystkie inicjatywy USG, to są typowo kobiece przede wszystkim badania, które są potrzebne. Tak samo in vitro pan burmistrz wspiera. Tak samo wszystkie inicjatywy. Ja nigdy z pana burmistrza strony nie zostałam oddalona z kwitkiem. Zawsze każda sytuacja była załatwiona, jeżeli była taka możliwość. Pani doktor nas wspiera. To będą naprawdę ważne sytuacje, które będą się odgrywały między Szczecinem a Policami, a które naszego głosu będą tutaj w Radzie też wymagały. I jak pan burmistrz wspomniał, jest współpraca, pani tutaj potwierdza i my jak najbardziej też jako kobiety wspieramy i drogie panie, oddajcie głos naprawdę na osobę, która nam pomaga, nam kobietom i nie zostawia nas z niczym. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dlatego, że teraz byliśmy w fazie przetargowej, zgłaszały się do nas kliniki, które później zadanie będą wykonywały. Teraz już jesteśmy na końcówce przetargu i lada moment wybierzemy klinikę, która będzie obsługiwała, do której będą mogły zgłaszać się pary potrzebujące tego wsparcia.
Także myślę, że to jest naprawdę kwestia dni, w której powiemy, gdzie pary, mieszkańcy Polic będą mogły się zgłosić, żeby skorzystać z tej pomocy.
A proszę powiedzieć, bo zapewne będą jakieś kryteria, prawda? Bo zakładam, że potrzeby są bardzo duże i trzeba będzie jakoś wybrać te pary, które będą mogły skorzystać. Co tutaj będzie o tym decydowało?
Tak, tutaj to jest przynajmniej 12-miesięczny czas zamieszkania na terenie gminy Police oraz odprowadzanie podatków. To są kryteria, które będą decydowały o tym, czy taka para będzie mogła skorzystać z tej pomocy.
A co będzie w wyprawce dla rodziców?
Zademonstrujemy Państwu, jak już będziemy mieli wyprawkę, obiecujemy, że zrobimy konferencję i pokażemy. To będą Tak, to będzie wyprawka rzeczowa, to będą rzeczy dla niemowlaka, po to, żeby takim zwykłym gestem też się wykazać, ale też żeby trochę odciążyć rodziców w tych pierwszych zakupach, bo to zawsze trudny moment, jeżeli trzeba kupić wszystko naraz i wychodzimy naprzeciw.
To rzeczowa jakaś, tak?
A czy będzie konsolidacja tego programu ogólnopolskiego z waszym programem?
Te programy nie będą mogły być ze sobą połączone. Jeżeli para skorzysta z programu gminnego, nie będzie mogła skorzystać z krajowego w danym roku. Natomiast to tworzy możliwość skorzystania w jednym roku z programu gminnego, a w następnym z krajowego. A tak jak mówiłem, według danych z Ministerstwa Zdrowia jasno wynika, że przez 8 lat, przez to, że programu nie było, tych par jest na tyle dużo, że może tak być, że to i tak będzie nie wystarczało. Natomiast jeżeli będzie nie wystarczało, to my z burmistrzem jesteśmy gotowi zwiększyć finansowanie w miarę potrzeb i wtedy będziemy mogli większą liczbę par wesprzeć.
A może pan powiedzieć, ile podmiotów się zgłosiło do realizacji tego programu?
Z tego co wiem, nie chciałbym wprowadzać w błąd, dwie albo trzy kliniki zgłosiły do nas tutaj taki akces chęci obsługi programu.
To ja jeszcze mam
Jeżeli będzie potrzeba, to oczywiście prześlemy taką informację szczegółowo.
To ja jeszcze mam pytanie do pani doktor. Jakie ma pani plany na tę kadencję? Co najważniejszego by pani chciała zrealizować? Czy to właśnie będą rzeczy związane z kobietami, czy jeszcze jakieś inne obszary? Takie właśnie najbliższe swoje plany, jeśli chodzi o mandat radnej.
Panie redaktor, przede wszystkim kobiety, bo kobiety są zaniedbane, kobiety są dyskryminowane. Trzeba to jasno powiedzieć, że naprawdę bycie w Polsce młodą kobietą to jest trudne. I niestety, no, może to jest takie wąskie tutaj forum, gdzie się spotykamy, ale to, co ja widzę, bo pracuję po obu stronach granicy, to młode kobiety z Polski po prostu wyjeżdżają i one tutaj nie wrócą. I proszę Państwa, nikt się nad tym nie zastanowi. I nikt się nie zastanawiał przez ostatnie lata, jak tyranizowane były kobiety i nagle obudzili się, jak zauważyli, że nie ma porodów. I dopiero wtedy zaczęli się pukać w głowę, skąd to się bierze, dlaczego Polki nie rodzą. Bo po pierwsze bardzo dużo wyjeżdża i one nie wrócą. Proszę Państwa, jak ja mam w swojej praktyce dziewczyny, które w ubiegłym roku skończyły maturę i zdały ją super na poziomie międzynarodowym, żadna w Polsce nie kontynuuje nauki. Wszystkie wyjechały. Zastanówmy się nad tym.
Natomiast jaki jeszcze program? Program in vitro, no to jest sprawa oczywista i tutaj wielki szacun dla pana burmistrza, że wyszedł z tą inicjatywą, że znalazły się pieniądze, bo potrzeb jest bardzo dużo i proszę państwa, na pewno w tej grupie kobiet, które skorzystają z tego programu, są moje pacjentki, bo mam dość sporo pacjentek z Polic, bo zawsze się znamy i myślę, że dobrze je pokieruję, żebyśmy te dzieciaki miały. Inna kwestia to jest zabezpieczenie antykoncepcji i opieki nad młodocianymi. To wszyscy o tym mówią, Kongres Kobiet apeluje, ale nikt jak na razie nie opracował programu i to ja chcę w sejmiku zrobić, żeby stworzyć dodatkowe miejsca w gabinetach ginekologicznych, żeby te młodociane mogły się zgłosić i żeby one mogły dostać odpowiednią antykoncepcję. Będziemy szukali środków, żeby ta antykoncepcja była darmowa, bo nie wiemy, czy nasz NFZ wyjdzie naprzeciw i będzie chciał to finansować, ale zapewne mając w tej chwili możliwości i fundusze unijne, będziemy na pewno pisać programy. Ja tu współpracuję ściśle z Kongresem Kobiet, z panią Bogną Czałczyńską. Tam już pewne szlaki są przetarte. Poza tym zgłosiły się już inne kobiety, które mają doświadczenie. To są też moje pacjentki, które pracowały w rejonie, w różnych strukturach społecznych i właśnie to chcemy zrobić, bo to jest absolutnie pilna potrzeba. Młodzież jest zostawiona sama sobie, nie tylko jeśli chodzi o antykoncepcję, ale w ogóle o edukację, edukację społeczną. Także tym młodym szczególnie musimy pomóc.
Czyli ja rozumiem, pani doktor, że to miały być takie programy na poziomie województwa, tak? No bo te problemy, o których pani mówi, to są problemy systemowe, ogólnopolskie, ale rozumiem, że jako radna sejmiku, jako osoby działające tutaj lokalnie, to miałyby być jakieś takie programy nasze tu zachodniopomorskie, tak? Jakby w tej części działające, czy jak mogłoby to zostać właśnie zorganizowane?
No oczywiście w miarę naszych możliwości, jak jest sejmik województwa, no to o województwo tutaj chodzi. I wiecie państwo, tak szczerze mówiąc, to Police to i tak są na bardzo wysokim poziomie. Natomiast to, co się dzieje w rejonach, na przykład w okolicach Nowogardu, gdzie pracuję i dyżuruję, to naprawdę woła o pomstę, co tam się wyprawia. Także trzeba kiedyś zacząć, trzeba gdzieś to zacząć i może wreszcie centrala usłyszy i zrozumie, a może przyjedzie i zobaczy. Bo to są niezwykłe sytuacje zaniedbań, które normalnie w kraju, który należy do Unii Europejskiej, się nie zdarzają. Ja już o tym mówiłam, ale myślę, że w tej chwili być może mój głos będzie bardziej słyszalny, bo ja tego nie odpuszczę. Ja widzę, jakie nieszczęścia kobiety spotykają z racji tego, że nie mają antykoncepcji, że nie mają edukacji, są zwyczajnie biedne. Nie stać ich na ginekologa, na dentystę, na antykoncepcję, nimi się nikt nie interesuje.
Nic. Dziękujemy państwu. Bardzo. Wszystkiego dobrego życzymy.